Oczywiście Frozix, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Na wstępie zostawcie łapeczkę w górę, no i subujcie kanał. No i co? Ja was zapraszam do oglądania. Dzisiaj zrobi, sobie zrobimy bardzo mocny pack opening. Będzie razem siedemdziesiąt razy osiemdziesiąt dwa plus. Zrobimy sobie y, Pika z Hero y, tego. No i zastanawiam się, czy nie odebrać za swapy już paczki, ale to się jeszcze okaże. Także wyczekujcie i zobaczymy, co ciekawego trafimy w tych paczkach czternaście razy osiemdziesiąt dwa plus, a potem w bohaterze. Nie wiem, jak to będzie, ale zaraz zobaczymy. Najpierw zacznijmy oczywiście od jakichś takich cieniutkich paczek. Jest nowy event. Yy, może coś się ciekawego trafi, bo naprawdę tych kart jest ogromnie dużo, tylko że yy, większość jest bardzo mocnych tych kart i myślę, że może być mała szansa, żeby coś trafić ciekawego. No ale zobaczymy, liczę na jakąś na pewno jedną kartę trafioną zimową, a tutaj mamy Informa, to jest ta L S, tak? Ok. Przyda się na następne paczki jutro, yy, te czternaście razy osiemdziesiąt dwa plus, bo już informów nie mam, a akurat ładnie mi się udało zrobić, więc yy, jest git na razie. Dobra, tutaj sobie potwieramy, to są zagranie po prostu yy, meczy, co mi się bardzo podoba, bo ostatni content, no nie oszukujmy się, był tragiczny, tak? Więc jeżeli takie rzeczy powracały, to jest naprawdę spoko. To jest, mm, był już taki event w Black, Black Friday i Black Week i tak dalej, gdzie był, to był najlepszy event, więc myślę, że ten chyba też będzie przekozacki, bo na razie się zapowiada na mega dobry, też mega fajne karty podobno mają być, więc zobaczymy, a ja liczę na trafienie jakiejś dobrej karty. Yy, wiadomo, Vinicius, Nazario i tak dalej to pewnie nie do trafienia, ale może akurat się trafią. Na razie totalnie nic nie leci, paczki te osiemdziesiąt dwa plus, na razie taka mega lipa. Yy, znów Lenormand, fajnie, trzy, cztery paczki otworzone i dwa razy Lenormand, nieźle. Dobra, yy, teraz chyba jeszcze została nam paczka dwa razy osiemdziesiąt dwa plus, ostatnia, i potem zaczynamy już te paczuszki naprawdę mega dobre. Także tutaj mamy jakiegoś Hiszpana S P O, pewnie nikt ciekawy, yy, osiem dwa, osiem cztery Dani Olmo, no dobra, może być. I wysyłamy do klubu. Dzisiaj też będę kończył FUT Champions, ja dopiero zacząłem, ale <laughs> długo się zastanawiałem, kogo kupić do składu. Tutaj nagrody za kwalifikacje, oczywiście za full wbite w kwalifikacjach, najlepsze. Zastanawiałem się, kogo kupić po prostu do składu. Boję się, że te ceny kart jeszcze spadną, ale postanowiłem kupić sobie dwie karty, które zaraz Wam pokażę. Ale na razie sobie wywalmy tych wszystkich tutaj niepotrzebne karty. Ym, jeszcze jest paczka wypożyczenia, spoko. I zawsze z takich nagród za kwalifikacje, za fulla wbite, za pierwszą rangę kwalifikacji, jak się dostaje spoko paczkę. Wywa-, wywalmy to gówno. Mam nadzieję, że z tej paczki osiemdziesiąt pięć plus będzie jakiś walkout.
Liczę na to, to sobie squickselujmy, a zostawmy tego ziutka. Yy, dobra. I zobaczmy, teraz paczka osiemdziesiąt pięć plus, oby walkout, najlepiej karta specjalna niestety nie. No i chyba nie będzie to najlepsze, ale na szczęście jest walkout, tak? Yy, jest to Martinez osiem siedem, spoko, zawsze mile widziane, dziesięć tysięcy, chociaż te karty teraz straszny spadek. Normalnie nie wiem, jak aż tak nisko mogły być, ale trudno. Yy, w ogóle sprawdźmy, czy jest jeszcze paczka. Ja jest za dziesięć monet, tak też mi się wydawało. Ogólnie przepiękny design mają yy, te paczki, no i karty, karty również mają przepiękny design. Dumfries osiem dwa. Yy, naprawdę, ten event może być mega fajny, tylko oby fajne rzeczy dawali, ale nie jakieś niesamowite. Yy, chyba już nie ma tej za trzydzieści monet tutaj, tak mi się wydaje, paczki darmowej nie ma. No dobra, także zaczynamy. Pierwsza paczka czternaście razy osiemdziesiąt dwa plus, liczę na walkout, może na kartę specjalną. Okej, jest inform, to nie jest chyba już ta babka, yy, to jest, no, to jest ktoś, kto nie wiadomo kim jest, pewnie z Benfiki, Sporting, no dobra. Będzie podwójny? Nie ma podwójnego, to jest osiem pięć. No dobra, ale inform się zwrócił, tak? Czyli tak naprawdę to bez znaczenia. Jak na paczkę osiemdziesiąt dwa plus razy czternaście jest naprawdę dobrze. Ile jest osiem dwójek? trzy. No to, no to jest bardzo dobrze. Ja go sobie wyślę tam dalej. Ważne, żeby mi i tak starczyło, żebym mógł zrobić hero picka, no ale prawdopodobnie i tak zrobię, więc lecimy z kolejną paczką czternaście razy osiemdziesiąt dwa plus. Jest znów inform, co jest zawsze mile widziane. Bramkarz, Włochy, no oczywiście nie wiem, kto tam jest, bo te informy naprawdę są tragiczne, ale może podwójny walkout, o ile to jest w ogóle walkout. Nie, to pewnie nie jest nawet walkout. No, na razie widzę, że paczki naprawdę oddają. No na razie jest słabo, ale no ta jest, nie wiem czy jest, może nie wiem jak ją ocenić, są dwa informy, więc tak naprawdę starczy mi na dwie kolejne paczki. Więc w sumie, w sumie oceniam tą paczuszkę na pięć na dziesięć, a teraz lecimy z kolejną oczywiście, taką samą i może oczywiście inform, a kartę, oby karta zimowa wpadła, to jest w ogóle ten sam, czyli nie ma walkoutu podwójnego, czyli no nic nie ma ciekawego, ale jest kolejny inform, no jedna osiem dwójka, dwie, ile będzie? Nie, więcej, trzy. No dobra, to nie tak źle, ale na razie nie ma żadnego walkoutu, więc może w tej paczce czternaście razy osiemdziesiąt dwa plus w końcu nie ma informa, to może w końcu będzie walkout. Yy, będzie walkout. Mm. Bernardo Silva, no dobra. Znaczy Bruno Fernandes, sorry. Mm, może być, ale nie będzie podwójnego, więc na razie te paczki wcale nie oddają jakoś niesamowicie, no ale parę osiem czwórek wiadomo, że się zwracają, tak? No bo ciężko, żeby się nie zwracały. No ale liczyłem na chociaż jedną kartę specjalną yy, z tego nowego eventu, więc ostatnia paczka czternaście razy osiemdziesiąt dwa plus. Sprawdźmy, co w niej będzie. Nie ma oczywiście karty specjalnej.
No kto to będzie? No napastnik Griezmann, no dobra. I czy będzie podwójny? Chyba, chyba będzie lipa, ale jest podwójny. Yy, no dobra, jest podwójny z Sommerem osiem osiem, osiem siedem, spoko, zawsze się przyda. I jeszcze coś ciekawego, osiem piątka jeszcze. Ogólnie osiem dwójki, dwie, trzy, cztery, no to nawet nieźle w sumie to wyszło. Więc paczuszki takie średnie, ale zaraz lecimy sprawdzić, co odda Pick Hero, więc ja lecę go robić i się widzimy dosłownie za chwilę. No i mamy ukończony ostatni skład, przepalamy i lecimy z pikiem Hero. Oby coś ciekawego oddało, pewnie nie odda, ale dla widza można zrobić, więc lecimy i zaczynamy, myślę, że od trzeciego. trzy, dwa, jeden i Zé Roberto, którego już mam. No, niestety w pierwszym lipa. Lecimy z drugim. Mocniejsza flara i no, tragedia. I ostatni środkowy. Czy coś będzie? No, niestety Pick z Hero nie oddał. No także to było na tyle. Jak chcecie więcej kontentu, mogę na spokojnie przygotować. Subujcie, lajkujcie, snego, trzymajcie się. No i cześć.